Studiowanie za granicą na pewno jest niesamowitym i nie do zapomnienia doświadczeniem, a Holandia jest coraz bardziej popularnym kierunkiem dla studentów na Erasmusa z wielu powodów. A jeśli już możesz wybrać miasto, do którego jedziesz, no to mogę Ci w tym pomóc. Ano mianowicie pokażę Ci, które są najlepsze pod względem rozrywki, uczelni i jakości życia w mieście. Przeanalizowaliśmy różne rankingi i opinie innych studentów, więc wiesz.
Dowody są, to jasna rzecz.
Jeśli wybierasz się na Erasmusa do Holandii, to jestem Karolina z Erasmus Play i w tym filmie wyjaśniam Ci, gdzie warto jechać do Holandii. Zaczynajmy! Po pierwsze Amsterdam, stolica Holandii i oczywiście jedno z najlepszych miejsc na wyjazd na Erasmusa. Z jednej strony uważana jest za jedną z najpiękniejszych stolic w Europie, bo wiecie, jednak te kanały, te rowery, to wszystko ma swój urok. A podczas Erasmusa w tym mieście będziesz mógł odkryć wszystko to, co Amsterdam ma do zaoferowania. Na przykład dom Anny Frank i Muzeum Van Gogha lub spacerując po dzielnicy Jordaan. Sam Uniwersytet Amsterdamski wyróżnia się w wielu dziedzinach sztuki, nauki, podobnie jak Wolny Uniwersytet Amsterdamski. Wszystko to sprawia, że Amsterdam jest jednym z najpopularniejszych miejsc do odwiedzenia i co roku przyciąga dużą liczbę studentów zagranicznych. Po drugie Rotterdam, który jest drugim co do wielkości miejscem w kraju. Możesz tu imprezować praktycznie każdego dnia. Niezależnie od tego, czy jest to techno czy reggaeton, znajdziesz idealną dyskotekę lub klub dla siebie. Rotterdam jest także znany ze swojego portu morskiego, największego w Europie. Tak więc, gdy jest tam dobra pogoda, odbywają się tam również imprezy. Podczas gdy wszystkie miasta w Holandii są blisko siebie, Rotterdam ma idealną lokalizację, ponieważ znajduje się zaledwie trzydzieści minut drogi od miast takich jak Amsterdam, Haga, Utrecht i Lejda. Ciekawostka dla wtajemniczonych. Czy wiesz, że znany filozof Erazm właśnie urodził się w tym mieście? Erazm z Rotterdamu. To właśnie stąd wzięła się nazwa programu Erasmus. Na trzecim miejscu znajduje się Utrecht, który położony jest w centralnej części Holandii i jest czwartym najbardziej zaludnionym miastem w kraju. Tamtejszy uniwersytet jest jednym z najstarszych w Holandii i to może właśnie dlatego przyciąga tyle studentów, zarówno krajowych, jak i zagranicznych. Znajdziesz tutaj bogate życie studenckie, chociaż może wydawać się to mniej imponujące miasto niż sam Amsterdam. To nie możesz jednak go lekceważyć. Znajdziesz tu brukowane uliczki oraz wiele zabytków i ciekawych miejsc do odwiedzenia, takich jak Katedra Świętego Marcina i jej wieża czy zamek Hart. Następnie Groningen, miasto na północy Holandii, ze znacznym odsetkiem populacji, który stanowią studenci. Jest to jedno z najtańszych miast w całym kraju i znajdziesz tam świetną studencką atmosferę, ale także życie nocne, szczególnie w weekendy. Najważniejszym miejscem w mieście jest Grote Markt, gdzie znajdują się najważniejsze zabytki, ale także bary i restauracje. Centrum jest całkowicie zamknięte dla ruchu kołowego, dzięki temu można tu znaleźć taką spokojną, czyli ich atmosferę. Z Groningen łatwo też podróżować po całym kraju, a nawet po całych Niemczech, ponieważ granica znajduje się tylko w odległości jakichś pięćdziesięciu kilometrów. Piąteczka, Eindhoven. Miasto położone na południu kraju i jest piątym co do wielkości miastem. Dobrze skomunikowane z resztą kraju, a samo Eindhoven znajduje się w odległości dwudziestu kilometrów od granicy z Belgią. A jeśli studiujesz na kierunku technicznym, Uniwersytet Techniczny w Eindhoven w tej dziedzinie wyrobił sobie dosyć niezłą renomę. I wreszcie Leiden. Być może nigdy nie słyszałeś o tym mieście, ale jest to kolejna destynacja warta rozważenia, jeśli jedziesz do Holandii na Erasmusa. Stosunkowo małe miasteczko z mniej niż setką tysięcy mieszkańców, nie daj się jednak zwieść jego rozmiarowi, ponieważ do tego miasta przyjeżdżają studenci międzynarodowi z całego świata. I to wszystko ze względu na Uniwersytet w Lejdzie, najstarszym uniwersytecie w Holandii. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze wideo. Oto nasza lista najlepszych miejsc na Erasmusa w Holandii. Chociaż wybraliśmy tylko sześć miast, pamiętaj, że także jeśli pojedziesz do Maastricht, Breda, do Tilburga czy do Hagi, niezależnie od wyboru nie będziesz żałować. A jeśli szukasz mieszkanka, czy to zarówno pokoju, akademika, czy całego mieszkania do wynajęcia ze znajomymi, pamiętaj, aby wejść na erasmus play kropka com, gdzie możesz porównać różne oferty, wszystkie sprawdzone i zweryfikowane według Twoich preferencji. To już wszystko na dzisiaj od zespołu Erasmus Play. Mamy nadzieję, że ten filmik pomógł Ci wybrać najlepsze miasto na Erasmusa w Holandii. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, a w polu opisu możesz także znaleźć nasze inne media społecznościowe. Do zobaczenia wkrótce z nowymi filmikami. Pa, pa, asystencie!